Cześć, witajcie. Dzisiaj trochę luźniej banknoty P R L-u. Oczywiście można sobie fajnie zbierać w takim albumie, ale spójrzcie, co kiedyś robiłem, jak wchodziły laminarki. Słuchajcie, wziąłem takie stare banknoty i sobie zalaminowałem. Mam tutaj to do dziś. Nie polecam oczywiście. Jak ma ktoś takie zniszczone banknoty, jak tutaj widzicie, to ok. Natomiast mi się wydaje, że to już jest nie do odzyskania, chociaż może. I tak to wygląda. Słuchajcie, dziurkaczem zrobiłem sobie dziurki. Sprawdźmy, czy to w ogóle pasuje do tego albumu. Jest to moja podróż sentymentalna. Pasuje, tu bym jeszcze musiał nakłuć. Słuchajcie, teraz przechowuję się w takich pięknych albumach, gdzie banknot jest niezniszczalny. Ja wtedy wziąłem stare banknoty, no i sobie je zalaminowałem. Oczywiście nie polecam takiej drogi, ale jakieś takie stare, brudne, widzicie, banknoty. Nic tu szczególnego w nich nie ma. No i tak do dzisiaj to mam w klasy, w albumie, w segregatorze. To był rok około dwa tysiące piąty bodajże. W tamtym czasie jeszcze też zalaminowałem, to akurat może żałuję, stare karty simowskie. Tak, tak, te pierwsze. Chociaż mam ich dużo, to są te pierwsze tutaj. czterdzieści dziewięć złotych S M S już od dwudziestu dziewięciu groszy to było. Słuchajcie, który to był rok? No, dwa tysiące, ważne do dwa tysiące czwartego, więc musiało to być wcześniej. One zawsze miały ważność z dwa lata. No i tak to widzicie. Też to sobie zalaminowałem. Inne rzeczy też mam polaminowane. Jak będziecie kiedyś chcieli zobaczyć, to Wam zaprezentuję. Oczywiście to jest tylko forma zabawy, bo moim zdaniem to są poniszczone rzeczy w takich zalaminowanych. Chociaż tutaj widać jest powietrze, więc nie chcę próbować, bo mi to fajnie. Ja bym to wyciął nożyczkami, może na innym przetestować. Wyciął nożyczkami, ale też to jest fajna forma. Mam sobie tutaj w albumie do dziś. Słuchajcie, na banknoty, żeby sobie fajnie zbierać, no to wiadomo, firma S-Numizmatyka Wam sprzeda takie coś. Na mój kod, słuchajcie, tutaj ciekawe numery. Na mój kod w tej firmie S-Numizmatyka dziesięć procent zniżki do końca roku i wielokrotnego użytku. A Wy napiszcie w komentarzach, jakie Wy mieliście pomysły, yy, wcześniej, dwadzieścia lat temu, jeżeli ktoś jest ze starych widzów, do przechowywania banknotów. Bo jak weszło to laminowanie, to człowiek <laughs> jakoś tak chciał spróbować. No i sobie wtedy to zalaminowałem. Bardzo fajnie to wygląda. Takie stare banknoty to jeszcze jakoś ujdzie. To, co Wam pokazałem, to widzicie. Link do tego sklepu, y, gdzie tam wszystko sobie kupicie na monety, banknoty. Poniżej dziesięć procent zniżki. Trzymajcie się i do następnego. I piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Hej!